Numer 5. Datacolor SpyderX Pro to niezawodne i wydajne rozwiązanie do przetwarzania kolorów, idealne dla użytkowników, którzy potrzebują urządzenia kalibracyjnego z podstawowymi funkcjami bez kompromisów w zakresie jakości. Wyposażony w zaawansowany czujnik i technologię kolorów opartą na soczewkach, SpyderX Pro oferuje doskonałą czułość na światło, zapewniając niezwykle dokładne kolory, szczegóły i balans. Laptopy, monitory stacjonarne i projektory mogą być kalibrowane dzięki dwóm dostępnym trybom kalibracji, szybkiej i intuicyjnej kalibracji jednym kliknięciem oraz drugiej stworzeniem niestandardowego profilu wyświetlania. Ponadto zaawansowane czujniki monitorują światło otoczenia, automatycznie dostosowując kontrast i jasność ekranu. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu. Numer 4. Datacolor SpyderX Elite to precyzyjne urządzenie kalibracyjne, które oferuje wysokiej jakości rozwiązanie do kalibracji kolorów. Wyposażony w zaawansowane czujniki, SpyderX Elite został zaprojektowany do precyzyjnej kalibracji monitorów stacjonarnych, laptopów i projektorów, aby zapewnić dokładne kolory z dowolnym sprzętem. Wykorzystując technologię kalibracji opartą na soczewkach, SpyderX Elite oferuje wysoką dokładność kalibracji kolorów, szczegółów cieni i balansu bieli. Ponadto, dzięki zintegrowanemu czujnikowi światła otoczenia, urządzenie może mierzyć światło w pomieszczeniu, aby dostosować jasność i kontrast ekranu, z trzy ustawieniami światła otoczenia. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer 3. SpyderX Photo Kit to kompletne rozwiązanie all-in-one dla całego procesu pracy, idealne dla wszystkich fotografów, którzy chcą uzyskać wysokiej jakości zdjęcia bez wydawania wygórowanych kwot pieniędzy. Zestaw zawiera trzy narzędzia: SpyderX Elite, kalibrator do monitorów i projektorów, który oferuje czterokrotnie większą dokładność niż poprzednie modele, Spider Checker 24, karta do uzyskiwania danych o kolorze i natężeniu światła, oraz Spider Cube, urządzenie zapewniające różne dodatkowe referencje. Dzięki temu zestawowi można uzyskać dokładne kolory, odpowiednią szczegółowość i idealną głębię w wynikach końcowych, w niezwykle konkurencyjnej cenie. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie. Numer 2. Wacom Color Manager to urządzenie zaprojektowane z myślą o użytkownikach monitorów LCD, LED i Wide Gamut. Opracowany we współpracy z firmą X-Rite, oferuje proste, szybkie i wszechstronne rozwiązanie. Posiada dwa różne tryby, tryb podstawowy dla osób niezaznajomionych z profesjonalną kalibracją oraz tryb zaawansowany, który daje użytkownikom pełną kontrolę nad parametrami takimi jak luminancja, punkt bieli, kontrast i poziomy gamma. Posiada również technologię adaptacyjną, która analizuje możliwości kolorystyczne wyświetlacza w celu stworzenia bardziej precyzyjnych profili. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu.
Numer 1. SpyderX Studio to kompletne rozwiązanie dla profesjonalistów zajmujących się fotografią i grafiką, poszukujących precyzji i dokładnych wyników. SpyderX Studio to pakiet doskonałych narzędzi i oprogramowania zaprojektowanego, aby pomóc profesjonalistom z branży fotograficznej i graficznej lepiej zarządzać przepływem pracy. W tym szybki i dokładny kolorymetr SpyderX Elite, fotografowie mogą zidentyfikować i skalibrować ekran zgodnie z parametrami takimi jak typ ekranu, rozdzielczość i gamut. Funkcja Studio Match jest szczególnie wygodna do kalibracji wielu monitorów w tej samej konfiguracji, aby uzyskać identyczny profil pod względem koloru, jasności i kontrastu. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie.